5,5 minuty po godzinie 8.
Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na 92,3 oraz 106,1 FM. Słuchaj nas również online na radiokaszebe.pl.
A skoro taka, a nie inna godzina, to w naszym studiu gość.
Tu się kupuje, targuje, poszukuje skarbów i znajduje piękne kadry do pamiątkowych fotografii. Wokół słychać różne języki, mieszają się tradycje i obyczaje. Jest gwarnie, barwnie, prawie wszędzie coś się dzieje. Oto słynny na cały świat jarmark Świętego Dominika, który po raz 763 odbywa się w Gdańsku. Patryk Gochniewski, rzecznik prasowy Międzynarodowych Targów Gdańskich, opowie nam o nim już teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Patryku, z Gdańska do Gdyni bez problemu?
Bez problemu, tak, ruch trochę gęstnieje, ale mimo wszystko udało się przejechać w niecałe pół godziny, także jest dobrze.
To zgodnie z obowiązującymi prędkościami oczywiście, no nie inaczej.
Oczywiście, oczywiście.
Patryku, klucze do bram miasta przekazane, 763 jarmark trwa w najlepsze.
Tak, w sobotę była ceremonia otwarcia na przedprożach Dworu Artusa. Prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz przekazała klucze kupcom, którzy teraz przejęli we władanie tak naprawdę Gdańsk na 3 letnie tygodnie i cóż, no też po tym wstępie nie wiem, czy coś więcej mogę powiedzieć tak naprawdę, no bo faktycznie no będzie się dużo działo w trakcie tego jarmarku. Mamy bardzo bogaty program, jest trochę nowości. No i co? No i zapraszamy tak naprawdę.
No nie ma drugiego takiego wydarzenia w Polsce. Myślę, że można mówić, mówić, mówić i jeszcze raz mówić. Co roku przyciąga tłumy.
Tak, rokrocznie przez jarmark przewija się ponad milion zwiedzających. W zeszłym roku ta liczba oscylowała wokół 1,5 miliona gości, także no jest tłoczno i no cóż, możemy się z tego tylko i wyłącznie cieszyć, że tak wiele ludzi chce przyjechać na jarmark Świętego Dominika.
Widać, że ci wystawcy chcą przyjeżdżać, chcą się wystawiać?
Tak, zainteresowanie jest bardzo duże, no chociażby świadczy o tym fakt, że w tym roku mamy 760 stoisk. No, to jest gigantyczna liczba i tak naprawdę te 3 tygodnie to jest taki optymalny moment, optymalna długość trwania wydarzenia, żeby ich wszystkich zobaczyć, poznać, porozmawiać z nimi, dowiedzieć się, co przywieźli, dowiedzieć się, jak wytwarzają swoje produkty, jak działa ich rzemiosło. Także jarmark jest nie tylko po to, żeby kupować, ale też po to, żeby się dowiadywać wielu ciekawych rzeczy. No i jest też po to, żeby edukować.
760 stoisk, o 3 stoiska moim zdaniem za mało, bo 763 wydanie jarmarku.
No cóż możemy powiedzieć, no.
Za rok 764.
Słuchaj, no ty jest jednym z...
Pomyśleć trzeba, tak.
Może uda się wcisnąć jeszcze gdzieś te 4 kolejne.
Może wciśniemy twoje stoisko, moje stoisko, tu jeszcze Patryk.
Ale w przyszłym roku trzeba będzie 4 docisnąć.
No to znajdzie się.
Dobrze, Patryku...
To już jest nas trójka, także jeszcze jedna osoba.
No właśnie, także dolicz.
Sylwia, 4 będzie dobrze. Każdy będzie miał swoje. Patryku, z jakich krajów gościcie wystawców? Z czym oni się wystawiają?
Mamy gości między innymi z Grecji, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z Litwy, z Ukrainy. Przyjechali do nas z bardzo różnorodną ofertą, bo jest to i gastronomia, czyli są to tradycyjne, lokalne przysmaki. Jest też rzemiosło. Ciekawostką jest chociażby, są wystawcy z Wielkiej Brytanii, którzy przyjechali z bardzo interesującymi urządzeniami optycznymi. Także jeżeli ktoś szuka ciekawych lornetek czy innych tego typu rzeczy, no to tak, to jest coś dla niego.
A co najbardziej ciebie zaciekawiło wśród tych wystawców? Kulinaria właśnie, czy takie sprzęty typu lornetki, czy jeszcze coś innego?
Znaczy ja jestem, nie ukrywam, że jestem smakoszem i lubię dobre jedzenie, także <laughs>
Tak jak ja.
Chciałam powiedzieć, Rafał, po tobie widać, po Patryku <laughs> nie.
<laughs>
ja zawsze na takie imprezy udaję się przede wszystkim po dobre jedzenie. I faktycznie w tym roku mamy tego bardzo dużo. I oczywiście jest przystanek smaków, ale też w kilku innych miejscach jarmarku można znaleźć bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Właśnie to jest jedno z tych wydarzeń, na których można spróbować potraw z różnych miejsc świata, których tak naprawdę na co dzień nie jesteśmy w stanie znaleźć. I to jest, wydaje mi się, jedna z największych sił tego wydarzenia. A poza tym może nie tyle powiem o wystawcach, co powiem o atrakcji, która mnie najbardziej interesuje i intryguje. Jest to Mirror Cube na Skwerze Świętopełka. Jest, no też nie chcę za wiele zdradzać, ale jest to przestrzeń nieskończoności i może na tym skończę.
W dwóch słowach, co to jest?
I wydaje mi się, że to może chyba zachęcić i moim zdaniem nie tylko może to być jeden z największych hitów tegorocznego jarmarku.
No właśnie, bo oprócz stoisk przepełnionych smakołykami, o których wspomniałeś, i z dziełami sztuki w czasie najbliższych tygodni w Gdańsku nie będzie można się nudzić. To o tym mówimy cały czas. Warsztaty, koncerty, spektakle, karaoke, strefa seniora, gry, zabawy. To można by wyliczać i wyliczać nie tylko dla najmłodszych, ale to ułamek tego, co oferuje w tym czasie Gdańsk.
Tak, powiem tylko...
Sporo tych imprez towarzyszących, no właśnie.
Tak, no...
Wiesz, 24 strony programu. To jest naprawdę ogrom pracy, który został włożony w to, żeby przez te 3 tygodnie nie tylko chodzić i kupować, ale też właśnie, żeby przyciągać ludzi innymi atrakcjami, bo chcemy, żeby jarmark był właśnie nie tylko tą stroną handlową, ale też taką chilloutową, relaksową, żeby tam można było przyjść, czy samemu, czy z rodziną, czy z grupą znajomych i po prostu odpocząć. Dlatego jest aż tyle tych miejsc.
Chciałabym zapytać, jakie ciekawostki i smaczki zakulisowe może nam zdradzić rzecznik prasowy? No coś musisz powiedzieć.
Smaczki zakulisowe.
Skoro jesteś smakoszem, <laughs> to niech to będą smaczki zakulisowe.
Smaczki zakulisowe. Ja nie wiem, czy mogę zdradzać takie smaczki zakulisowe.
Można, na naszej antenie można.
Możesz, wszystko możesz.
Oczywiście, ja wiem. Będziecie mnie ciągnąć tutaj za język.
No pewnie.
Na pewno jarmark był w tym roku sporym wyzwaniem chociażby z tego względu, że w końcu nie ma też pandemii. I tutaj trzeba było się przygotować na to, że będzie dużo większe zainteresowanie i ze strony wystawców, i turystów, bo mimo wszystko ten rynek wraca do normy i faktycznie no tak, trzeba było robić selekcję, bo liczba zgłoszeń była bardzo duża i to jest też tak, że my przy tworzeniu jarmarku chcemy, żeby po prostu ta oferta była jak najlepsza, jak najciekawsza, żeby faktycznie to było i rzemiosło, sztuka, handel, kultura, żeby to wszystko było na jak najwyższym poziomie. A z drugiej strony też, no wiadomo, jak co roku musieliśmy też mierzyć się z tym, co się dzieje w przestrzeni miasta, czyli remonty, zamknięcia ulic i tak dalej. No i faktycznie też w tym roku chyba największym wyzwaniem był remont, znaczy jest cały czas, bo on trwa, Długiego Pobrzeża i trzeba było przenieść wszystkie kramy, wszystkich wystawców w inne miejsce. Myślę, że udało nam się to rozwiązać bardzo dobrze, bo trafili oni na róg Podwala Staromiejskiego i Grobli Czwartej. Czyli to jest tak naprawdę serce samego Śródmieścia i przewija się tam naprawdę bardzo dużo ludzi. Także wydaje mi się, że i wystawcy powinni być zadowoleni z tej nowej lokalizacji i też sami turyści.
Są też między innymi 4 uliczki tematyczne: Wileńska, Pomorska, Wielkopolska oraz polskich projektantów. Skąd w ogóle pomysł na tego typu uliczki?
Znaczy to jest, chyba nie zaskoczę, no bo tak, no uliczka Pomorska z tego względu, no, że jednak jarmark odbywa się na Pomorzu i to nie tylko tak, że my na jarmarku chcemy pokazywać i gdańskich wystawców, których w tym roku jest aż 20%, ale też pokazać cały region i jak on oddziałuje na jarmark, jak jarmark oddziałuje w drugą stronę. Także faktycznie ta uliczka Pomorska, ona skupia się na całym regionie i pokazuje i smaki, i atrakcje, które można tu znaleźć. Uliczka Wielkopolska to jest tygodniowa impreza współtworzona z województwem wielkopolskim i tam też jest smacznie przede wszystkim, bo tam zostało przywiezionych sporo atrakcji właśnie takich smakołykowych.
Czyli one, te nazwy uliczek nawiązują do danego regionu.
Oczywiście, tak.
Pomorska, Pomorze, Wielkopolska, wiadomo, Wielkopolska, Wileńska.
Tak. Wileńska nawiązuje do Wilna i jest to związane z tym, że w tym roku obchodzimy 700 lat miasta Wilna, a także ćwierćwiecze współpracy Wilna i Gdańska. I jest to też przeniesienie festiwalu, który odbywał się zazwyczaj na jesieni Wilno w Gdańsku i właśnie w tym roku uliczka Wileńska jest ukłonem w tę stronę. A uliczka Polskich Projektantów, no jak sama nazwa wskazuje, po prostu jest to moda.
Biżuteria, odzież, moda.
Tak, dokładnie tak. Biżuteria, tak, wszystko co się dzieje, co się kryje pod hasłem Polscy Projektanci.
Wszystko, co się kryje pod tym.
Jeżeli ktoś lubi nietuzinkowe projekty, oryginalne rzeczy, oryginalne ubrania i dodatki, no to myślę, że powinien się tam wybrać jak najbardziej.
Dobrze, hasło tegorocznego jarmarku brzmi: wracam, bo lubię. Dlaczego tą imprezę da się lubić?
To jest tak samo jak z Warszawą. Warszawę też da się lubić i to jest mniej więcej, wydaje mi się, że to jest bardzo podobny kasus.
Ale co przyciąga turystów? Przyciągają ten zgiełk tych kupców, ta atmosfera, te kuchnie, projektanci, moda, to wszystko, czy?
Myślę, że wszystko po trochu i też wszystko naraz, bo trzeba pamiętać, że osoby odwiedzające jarmark, jak wspomniałem, to jest morze ludzi, to jest ponad milion ludzi i wydaje mi się, że każdy przychodzi po co innego, ale staramy się ten program budować w taki sposób, aby faktycznie całość wydarzenia była atrakcyjna dla każdego. I wiadomo, to jest tak, że jedni przyjdą tylko dla gastronomii, inni przyjdą tylko i wyłącznie dla antyków, a jeszcze inni przyjdą dla rzemiosła. Ale są takie osoby i wydaje mi się, że ich jest całkiem sporo, które przechodzą cały teren jarmarku właśnie po to, żeby nie tylko zobaczyć, z czym przyjechali wystawcy w danym roku, ale też, żeby poznać wszystkie atrakcje, które dla nich przygotowaliśmy. No bo faktycznie to jest tak, że z jednej strony można spacerować i kupować, ale jeżeli się zmęczymy, to możemy właśnie przysiąść, możemy posłuchać muzyki, możemy pośpiewać na karaoke, możemy odwiedzić na Łowiance bar Flauta, jeżeli już tak będziemy chcieli naprawdę, naprawdę odpocząć. I cóż, no i to też jest tak, że wydaje mi się, że jarmarku w pełni nie da rady poznać jednego dnia.
Mhm. Jeszcze jedno pytanie, bo ten jarmark zmienia się. On się zmienia z biegiem lat, z biegiem czasu. No, gdzie 20 lat temu karaoke na jarmarku? Tam były, ja pamiętam, przyjeżdżałem jak byłem młodszy do Gdańska z rodzicami, chociażby na spacer, przejście, zobaczyć te właśnie stare pamiątki z czasów wojny, czy z lat 80., 90. Karaoke na jarmarku. No to rzeczywiście ten jarmark się zmienia.
Tak, jarmark się zmienia i są te pamiątki z II wojny światowej, ale też pamiętajmy, że jarmark się zmienia tak jak wszystko wokół i tak jak miasto się zmienia, jak czasy się zmieniają i dlatego my szanując tradycję jarmarku, też nie możemy zapominać o tym, że on się musi rozwijać, ta nowoczesność tam się musi pojawiać, także wydaje mi się, że z roku na rok w tym programie tej nowoczesności będzie też coraz więcej. Oczywiście też nie będziemy chcieli, żeby ona tutaj przykryła tę tradycję jarmarku i hanzeatyckiego miasta, jakim jest Gdańsk, ale tak, no ona się musi pojawiać, ona musi, no też tradycja przyciąga, ale wydaje mi się, że te nowoczesne rozwiązania, one też są bardzo ważne z tego względu, że tak jak chociażby wspomniany Mirror Cube czy to karaoke, że jest to coś, przy czym można odpocząć. Po prostu.
A nie boicie się, że ta nowoczesność przykryje tą tradycję? Że z roku na rok będzie coraz mniej odwiedzających, powiedzą, a to już nie jest to samo.
Nie boimy się tego, bo tak jak wspomniałem, no i wszystko się zmienia, jarmark też się zmienia i musi się zmieniać. I patrząc na liczbę odwiedzających, no ona raczej nie spada, ona albo oscyluje w bardzo podobnych liczbach, albo wzrasta. Także myślę, że jarmark tylko i wyłącznie będzie się rozwijał.
Mówisz, patrząc na liczbę odwiedzających, jest ich sporo. Będą zmiany w ruchu drogowym, gdzie zaparkować, czy w ogóle jest sens jechać autem do centrum?
Powiem tak, jechać autem do centrum nie ma sensu. Najlepiej zaparkować w naszej strefie przygotowanej przy stadionie Polsat Plus Arena. To jest strefa Park and Ride. Bilet całodniowy kosztuje 30 zł i można pojechać do centrum specjalnymi autobusami, które kursują co pół godziny.
i potem też tym autobusem wrócić do samochodu. W centrum miasta jest bardzo dużo zmian, są ulice powyłączane z ruchu, są zwężenia, jest zmiana organizacji. Targ węglowy został oddany w użytkowanie mieszkańcom, żeby w ciągu dnia mogli zaparkować samochód, nie martwiąc się o to, że nie dojadą bezpośrednio pod swoją kamienicę. I tak naprawdę tych miejsc parkingowych w związku z jarmarkiem w centrum miasta jest po prostu dużo mniej, także zachęcamy do korzystania z naszego parkingu właśnie Park and Ride lub po prostu zostawić samochód w hotelu czy w wynajętym mieszkaniu i udać się do nas, przejechać do nas komunikacją miejską.
Dokładnie, dojechać komunikacją, dojechać SKM-ką, czy dojechać autobusami, jak najbardziej, bo rzeczywiście, skoro tam odwiedza, wspomniałeś o milionie osób,
W zeszłym roku 1,5 miliona.
to tam się naprawdę tych ludzi przechodzi no, mnóstwo.
Tak. Robi się kocioł i to trzeba też pamiętać, że przy takiej masie ludzi jeszcze dodatkowa masa samochodów jest, wydaje mi się, że i dla kierowców, i dla odwiedzających tylko i wyłącznie problemem. No i też pamiętajmy o względach bezpieczeństwa, także komforcie. No mimo wszystko jednak wydaje mi się, że lepiej zostawić ten samochód i nawet w pół godziny dojechać komunikacją miejską, niż jechać samochodem pół godziny i potem kolejne pół godziny szukać miejsca.
Szukać miejsca. No ale wspomniałeś, dobrym rozwiązaniem ten parking przy stadionie, gdzie rzeczywiście zostawiamy samochód. 30 zł to niby to dużo, niby to mało, ale w porównaniu do tego, że mamy w głowie komfort psychiczny, że ten samochód stoi, nic się z nim nie stanie, jedziemy, dojedziemy bezpiecznie, dojedziemy pod sam jarmark, jakby nie było, wysiądziemy, no i nie musimy się martwić, a że za chwilę kolejna godzina, za chwilę kolejna, kolejna, kolejna.
Dokładnie tak. Też ta cena 30 zł, ona jest, wydaje nam się, optymalna, ponieważ wciąż to jest niższa kwota niż jakbyśmy zostawili samochód w strefie płatnego parkowania na cały dzień.
To na koniec jeszcze przypominamy, do kiedy trwa jarmark?
Jarmark trwa do 13 sierpnia.
Zatem nie możemy się spóźnić. Po 13 sierpnia już nie.
Absolutnie nie. Po 13 sierpnia już nie, chyba że kogoś interesuje demontaż całej strefy i chce zostać w przyszłości inżynierem lub osobą techniczną. <laughs> Także to wtedy tak.
Oj, może komuś się to podoba na przykład zobaczyć, jak to wszystko wygląda od tej innej strony.
Tak.
Patryk Gochniewski, rzecznik prasowy Międzynarodowych Targów Gdańskich, był dzisiaj naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.
Radio Kaszëbë. Muzyka na lato.